Agata Matuszewska z jedenastej edycji programu Rolnik szuka żony kilka miesięcy temu poinformowała, że jest szczęśliwie zakochana. Podczas ostatniej rozmowy z magazynem Rewia uczestniczka randkowego show odsłoniła kulisy nowego związku. Nie mieszkamy razem, wyznała. Agata jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych uczestniczek programu Rolnik szuka żony, a wszystko za sprawą jej charyzmy, która niewątpliwie zapadła w pamięć wszystkim widzom. Choć w sieci pojawiało się także mnóstwo negatywnych komentarzy na temat rolniczki, nie można jej odmówić, że wzbudzała w fanach randkowego show gigantyczne zainteresowanie. Agata z programu Rolnik szuka żony odnalazła miłość poza ekranem. Wsparcie i radość. Po zakończeniu przygody z programem Rolnik szuka żony Agata zaczęła aktywnie korzystać ze swoich kont w mediach społecznościowych, gdzie chętnie dzieli się z fanami swoją codziennością. Niedawno rolniczka została babcią i nieco zmodyfikowała swoje gospodarstwa, zrezygnowała z krów na rzecz produkcji roślinnej. Wiosną bieżącego roku uczestniczka jedenastej edycji randkowego show podzieliła się z fanami swoim szczęściem i poinformowała, że na początku roku, przebywając w krynickim sanatorium, odnalazła miłość. Partner rolniczki ma na imię Adam i, jak mówi Agata, nie miał pojęcia, że brała udział w programie. Nie mieszkamy razem, docieramy się, jeszcze nie mamy planów na przyszłość. Na razie nie wybiegamy tak daleko. Spędzamy razem czas i się poznajemy. Po programie moje życie się toczy dalej, ale fajnie, że się mogę sprawdzać w nowych rolach. Mam też z kim jechać na różne spotkania. Jest wsparcie i dużo radości w tym moim codziennym zabieganiu.
Chciałabym, by to trwało, powiedziała w tygodniku Rewia. Agata w jedenastej edycji programu Rolnik szuka żony zaprosiła na swoje gospodarstwo Macieja, Irka i Mirka. Ten pierwszy najszybciej wrócił do domu, a jednym z powodów jego wyjazdu był komentarz na temat wyglądu rolniczki. Kandydat bez skrupułów wyznał wówczas przed kamerami, że chciałby, aby Agata była szczuplejsza. Jako drugi z gospodarstwa rolniczki zdecydował się odejść Irek, twierdząc, że Agata nie jest osobą, której aktualnie poszukuje. Finalnie uczestniczce nie udało się stworzyć relacji z żadnym z panów, którzy zabiegali o jej względy na planie randkowego show.